Siema, siema, Torii, widzowie, w Brawl Stars mamy mnóstwo postaci, które mają zakrytą twarz lub noszą jakąś maskę i nigdy nie wiemy, jak tak naprawdę wygląda ich prawdziwa twarz. Dlatego dzisiaj przeszukałem cały internet, żeby znaleźć prawdziwe twarze 18 zadymiarzy, czyli gdy mają ściągnięte swoje czapki, swoje nakrycia na głowę, swoje przebrania. Po prostu pokażę wam, jak wyglądają oni naprawdę. Myślę, że większości z nich się nie spodziewacie i są to wszystkie postacie, które udało mi się znaleźć właśnie, jak wyglądają bez masek. Jeśli pod tym odcineczkiem dacie radę dobić 2000 łapek w górę, to postaram się przejrzeć pozostałych zadymiarzy, których dzisiaj tutaj nie będzie. I może też mi się coś uda znaleźć, ale szukałem i szukałem i no znalazłem tylko do 18 zadymiarzy. Ale tak jak mówię, jak wy się postaracie, widzowie, tutaj z łapeczkami dobijemy ich 2000, to ja się postaram i no może znajdę jakieś jeszcze inne. Więc zanim przejdziemy do pierwszej, tylko tutaj szybciutko standardowo wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym, no to wystarczy, że zostawisz teraz suba. Lecimy po 500 000 subskrypcji, bardzo mało już brakuje, więc kto może, to tego subika zostawia. Część z tych postaci, mordeczki, możecie kojarzyć z moich shortsów, bo często takie shortsy nagrywam, no ale nie wszystkie, więc oglądajcie do końca. No i na początek Jackie, ona tak oto się prezentuje, zawsze ma założony taki wielki żółty hełm, ma takie okularki założone, no i to zasłania nam w ogóle jej prawie całe włosy. Ale tutaj wyświetlam wam normalne zdjęcie, gdzie widać jej całą twarz bez tego nakrycia na głowę. No i musicie przyznać, że tak ciężko się do niej by było przyzwyczaić, co nie? No sami widzicie, <laughs> tak włosy ma w ogóle takie dziwne, tak dziwnie ułożone, oczy nie pasują, jak te okulary są ściągnięte. Jak coś, linki do osób, u których udało mi się znaleźć te wszystkie postacie bez masek, dam wam w opisie do źródeł, więc obczajcie sobie. A druga postać, do której się zbliżamy, ona też była na moim ostatnim shorcie, czyli jest to Janet. No zwykła Janet tak się prezentuje i ona też zawsze ma nałożony taki hełm. No i nie widzimy jej dużej części włosów, no ale tutaj wam wyświetlam oficjalną grafikę Supercella, widzowie, żeby nie było, bo tutaj to jest w 100% oficjalna grafika, którą twórcy Brawl Stars wrzucili na swojego Twittera. No i generalnie możecie zobaczyć, że ma ona takie wielkie różowe włosy, naprawdę tak ma ich bardzo dużo. No i tutaj akurat chyba jadł jakiś ostry sos, dlatego ma taką dziwną minę. No ale dzięki temu możemy zobaczyć, jak wygląda ona bez tego swojego hełmu. To teraz może polećmy klasyczkiem i bierzemy sobie El Primo. No bo twórcy też kiedyś ujawnili, jak wygląda on bez maski. Wrzucali różne nagrania, nawet był taki specjalny filmik, specjalna animacja, gdzie ten El Primo ściągał maskę. I po pierwsze, tu jest właśnie pokazany ten El Primo, jak on wygląda, gdy tą maskę ściągnie. Ma takiego lekkiego wąsika, krótkie włosy, brwi. No nieraz to widzieliśmy, co nie? Myślę, że wszyscy akurat El Primo bez maski kojarzycie. Lecz twórcy też go raz pokazali w takim innym trochę ujęciu na komiksie, gdzie wrzucili specjalny komiks na swoje social media i tam El Primo miał czarne włosy, był o wiele starszy niż nam by się wydawało, był taki też mocno owłosiony, jak widzicie, bo no trochę tutaj inaczej na tym komiksie wyglądał. Myślę, że ta wcześniejsza opcja bardziej go przypomina na co dzień. Napiszcie w komentarzu, jakiego zadymiarza chcielibyście najbardziej zobaczyć bez maski i oglądajcie do końca, może akurat on tutaj będzie. Bo postać numer 4 to Poco.
No Poco tak naprawdę nie ma żółtej twarzy, jakbyśmy to sobie kojarzyli. To jest taki makijaż, on jest tak pomalowany. A widzieliśmy to dzięki specjalnemu skinkowi CCTV Poco, gdzie tutaj tym bardziej widać, że no jest on normalnie człowiekiem, ma skórę ludzką, <laughs> taką jak my, no a nie żółtą. I generalnie no tutaj jeszcze ma tam też jakiś makijaż zrobiony, ale już tutaj jak wam wyświetlam na screenie, możecie zobaczyć, że w pewnym momencie, gdy ten skinek był zbugowany, no na początku był właśnie tak i tych białych plam nie miał, więc wyglądał zupełnie inaczej i wtedy widzieliśmy całą czystą twarz Poco, bez żadnych makijażów, bez żadnych rysunków na niej, więc dzięki temu pozwoliło nam to też taką jego prawdziwą twarz poznać. Postać numer 5 też już wam kiedyś ją pokazywałem, chodzi mi tutaj o Groma. Grom zawsze ma nałożony kaptur, nie widzimy tak naprawdę dobrze nawet jego oczów, są one tutaj czarne, bardzo się ukrywa, że tak powiem, co nie? No ale właśnie twórcy Brawl Stars sami kiedyś go udostępnili też na jednej z grafik, na jednej z animacji, możecie zobaczyć, jak to wyglądało, no normalnie tutaj ściągnięty kaptur, pierwszy raz widzę. Włosy ma strasznie krótkie, no tylko jakiś tam lekki irokezik, a tak poza tym to zobaczcie w ogóle na jego oczy, ciężko się przyzwyczaić do tego, uśmiech został ten sam, no ale też ma wielkie brwi, no ciekawie, ciekawie wygląda. Na jednym z ostatnich shortsów pokazywałem wam też Bea i to też jest potwierdzone od twórców Brawl Stars, no tutaj możemy tylko zobaczyć, że troszkę ma takie rude włosy, które wystają jej z kaptura, a właśnie na tej grafice, którą twórcy wrzucili też jakiś czas temu na swojego oficjalnego Twittera, widzimy jej całe włosy bez tego swojego hełmu, kasku, że tak powiem. No i tutaj trzeba przyznać, że Bea wygląda zupełnie inaczej. W sumie pasują jej takie włosy krótkie, rude, nie? Według mnie to idealnie do niej pasuje, ma nawet piegi, spoko. Te najciekawsze postacie zostawiłem w dalszej części odcinka, więc oglądajcie do końca. Bo teraz przechodzimy sobie do Nity. Nita też zawsze zakrywa się taką swoją czapką i ma też takie przyciemnione oczy strasznie, w ogóle nie widać jej źrenic i tym podobne. No ale już od dłuższego czasu chodziły takie teorie, że może ona mieć fioletowe włosy, że wygląda właśnie tak, jak tutaj stworzył ją Browland, lecz okazały się one fałszywe. Nie jest to prawdą, ponieważ gdy były kamery CCTV Star Parku, no to twórcy na jednej z kamer uwiecznili właśnie tą Nitę totalnie bez swojego hełmu, bez swojej maski. Zobaczcie, ma ona takie brązowe włosy, no normalna fryzurka, nie? Jest ona jeszcze młoda, to jest dziecko, dlatego tak właśnie wygląda. Jej oczy też już tutaj mają normalnie źrenice, no mogliśmy ją zobaczyć już tak typowo właśnie jej prawdziwą twarz. Przyspieszmy tempo i lecimy do Max. Max, no zwłaszcza tutaj w swoich podstawowych wersjach ma całą twarz zakrytą. Na przykład taki skinek jak Hermes Max już troszkę bardziej tą twarz odkrywa, ale to też jeszcze nie jest to. Dlatego, moi drodzy, tutaj wam wyświetlam też kolejne zdjęcie zrobione przez Browlanda, gdzie pokazał on jej prawdziwe włosy. Jak się okazuje, najprawdopodobniej jest ona blondynką. Ma takie dosyć dłuższe właśnie blond włosy, które w sumie jej pasują idealnie, tak szczerze, nie? I teraz coś, co zobaczyłem po raz pierwszy i naprawdę się zaskoczyłem, czyli Tara. Tara no zawsze jest cała w bandażach, nigdy jej prawdziwej twarzy nie widzimy. A zobaczcie, co wam tutaj wyświetlam. O kurcze.
Powiedzielibyście, że tak może Tara wyglądać? W sumie ja bym się spodziewał, bo to jest taki typowy właśnie wygląd postaci z tamtych egipskich regionów, a właśnie Tara stamtąd pochodzi, no i myślę, że idealnie to pasuje. I teraz, moi drodzy, jeden z większych hitów, czyli Leon. Jest to zadymiarz, którego też mnóstwo osób źle oceniło na początku i myśleli, że wygląda zupełnie inaczej niż to się okazało naprawdę, bo na przykład niektórzy pokazywali go w takich tutaj rudych włosach krótkich, może nie tyle, że krótkich, bo takie są no nawet dłuższe jak na chłopa i rozszarpane, no ale nie są to jego prawdziwe włosy. Tak samo jak jego prawdziwymi włosami nie są czerwone, gdzie tutaj na przykład mamy pokazane, że tą grzywkę w miarę widać i jest taka troszkę bardziej czerwona i mu wystawała, ale to też nie jest to. Te włosy w kształcie galaretki też nie okazały się prawdziwe, mimo że wiele osób, w tym i też ja, uważaliśmy, że tak to może wyglądać. Bo znowu twórcy na jednej z kamer Star Parku CCTV, gdy one były dostępne, ujawnili twarz Leona w pewnym momencie i oto i on. Też ma takie brązowe włosy, w sumie no tutaj jest mocno spokrewniony z Nitą, dlatego to by pasowało, że mają właśnie takie same kolory włosów. Obydwoje też są w podobnym wieku i to jest właśnie nasz Leon. To teraz jedna z większych tajemnic Brawla. Moi drodzy, od razu meldujemy się u pana P, który jest tutaj. I pan P, jak wiecie, no tak naprawdę pingwinem nie jest. No bo z tyłu możemy zobaczyć, że ma suwak i to jest przebranie, więc co się stanie, jak rozsuniemy ten suwak, co będzie pod jego maską? A no okazuje się, że może to być robot. Tutaj akurat nie mamy stuprocentowej pewności, ale często jest to tak przedstawiane, że pan P tak naprawdę jest robotem, co mogłoby też tutaj wiele tłumaczyć i dlatego on się właśnie tak przebiera. Jest to taki robot zaprogramowany na pingwina w przebraniu. No i w środku mamy normalnie twarz robota, ale to nie na 100%. Przejdźmy sobie do Bobo, jeden ze skinów na Supercell Make'u, troszkę bardziej mógł ujawnić jego twarz. Zobaczcie, tak to wygląda tutaj w normalnej grze. Strasznie ma zasłonięte wszystko przez swój wielki hełm orła, ale na tym skinie, który jest tutaj zrobiony, troszkę dokładniej widzimy rysy jego twarzy, troszkę dokładniej widzimy, jak ta twarz mogłaby wyglądać, widzimy też jego prawdziwą brodę. No, co prawda dalej nie widzimy, jak wyglądają jego oczy, bo nie ma źrenic, no ale bo jest taką dosyć tajemniczą postacią, która nie pokazuje dokładnie, jak wygląda. Za to, moi drodzy, możemy w 100% zobaczyć Bazika bez jego wielkich okularów, które no zajmują mu tak naprawdę całą twarz. No i patrzcie, jak to wygląda właśnie bez tych oksów. No widzimy totalnie jego oczka, tak po raz pierwszy całkowicie możemy je zobaczyć. Ma bardzo ładne oczy, nie? Wygląda trochę bardziej jak taki krokodylek w sumie bym powiedział, niż dinozaur. No ale spoko. Za to teraz udało mi się też znaleźć Belle bez okularów. Ona zawsze ma takie wielkie okulary. No mimo wszystko widzimy w miarę całą jej twarz, ale zobaczcie, jak ona by wyglądała bez okularów. Tutaj jest taki jej model w wersji 3D, gdzie właśnie tych okularów nie posiada, no i tak się prezentuje. Już jakiś dobry czas temu pokazywałem wam Griffa, jak wygląda bez maski, bo to też jest maska, on jest normalnie tutaj, widzowie, człowiekiem, co możemy zobaczyć na jego rękawiczkach nieraz, gdzie ma tam dziurę w palcu i widać, że no, ma normalną rękę ludzką. I właśnie tak najprawdopodobniej Griff wygląda, moi drodzy, No, gdy ściągniemy ten jego wielki hełm, ma takie trochę rudawe włosy, no. Tu jeszcze są inne ujęcia, sami spójrzcie, to jest takie właśnie nawet bardziej prawdopodobne, że też ma takiego lekkiego wąsika, to są jego oczy, no spoko. Kolejna wielka niewiadoma, kolejna wielka tajemnica, czyli Ash. Ash, który zawsze chowa się właśnie w swoim stroju. No w środku widzimy tylko i wyłącznie białe oczy i białe zęby. No a tak to jest jakiś cień i nie wiemy, o co z tym chodzi. I są dwie opcje. Pierwszą wyświetlam wam tutaj, że jest to normalny chłop, normalny facet, który po prostu sprząta, no nie jest w zbytnio dobrym humorze, ale tutaj mamy jego twarz, że tak mógłby wyglądać. A druga opcja, moi drodzy, jest taka, że Ash to tak naprawdę worek na śmieci. I dlatego właśnie tutaj w tej podstawowej swojej wersji widać tylko jego oczy, a reszta jest z tyłu czarna, no ale dlatego, że ten worek na śmieci też jest cały czarny, więc to by wszystko nieźle się łączyło i pasowało. I jeszcze dwie ostatnie postacie. Jedna z nich, moi drodzy, to Doge. No jego możemy zobaczyć bez czapeczki, którą ma, i on wygląda tak śmiesznie bez tej czapeczki, sami spójrzcie. <laughs> Co jest grane? No taki dinuś ma strasznie dziwny kształt swojej twarzy, ale śmieszny jest, kurde, <laughs> naprawdę, nie poznałbym go. Znaczy, no wiadomo, wygląda tak samo kolorystycznie, to bym go poznał, ale jednak ta czapka bardzo dużo mu daje. I na koniec przejdźmy sobie jeszcze do Berego, czyli jednego z nowszych zadymiarzy. No i tutaj wiele osób uważa, że nasz Berry prezentuje się właśnie tak. Czyli, że też jest człowiekiem, no w sumie na pewno jest człowiekiem, bo to widać nawet po jego tutaj bicepsach, że są one odkryte i są one ludzkie, tylko ma po prostu maskę takiego właśnie jednorożca. No i tak może wyglądać bez maski, może mieć też takie właśnie tęczowe włosy, które by dobrze do niego pasowały. Dajcie znać, który z zadymiarzy, co wam pokazałem, no wygląda najlepiej bez maski z jego prawdziwą twarzą. To będę widział, że oglądacie moje filmy do końca, a ja się już żegnam, piąteczka.